Hej, cześć, witajcie tutaj, ja Mikalo, witam was w kolejnym odcinku, a dzisiaj naprawdę się tego nie spodziewałem, ponieważ dzisiaj weszła, czy jak wy to oglądacie, no to wczoraj, weszła aktualizacja, gdzie wprowadzono nexus, ale to nie byle jaki nexus, w końcu nie jest on stworzony przez graczy. Jest to jeden z największych, no nie no, największy nexus, jaki został wprowadzony do gry, moim zdaniem. Um, no bo tutaj z tej perspektywy nie wygląda na jakiś wielki, chociaż wow, ten sufit wygląda tak bardzo ładnie, to jest w ogóle takie, są jakby to jest takie zaokrąglone, taki jakby daszek jest, naprawdę to bardzo fajnie wygląda. Jest to nexus świąteczny. Um, czy się cieszę, czy się nie cieszę? Chyba się cieszę w sumie, ponieważ no, ponieważ no zrobili to wcześniej. A, ale mi się, mam wrażenie, że chyba jeszcze będzie jeden taki świąteczny nexus, bo myślę, że, bo mi się, mam wrażenie, że to nie jest jeszcze ten nexus, który byśmy chcieli zobaczyć, tylko to jest taki przedświąteczny, mam wrażenie. A wy możecie zostawić łapkę w górę i możemy zaczynać. No to tak, mam tutaj oczywiście wszystkie ubiory zostały zmienione, em, naszych mm, przedstawicieli w ogóle wszystkiego, nie wiem jak to się nazywa, Blokbiorn jest taki świąteczny ubrany. Em, Ziggy starego, Ziggy ma bardzo fajny, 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 fajną, fajny taki tego pokoik. E, fajne są te wejścia. Tu mamy taki czat, tu mamy parkour, tu mamy bitwę, um, tutaj mamy parkour dzienny. Um, tu na pewno jest dużo kryjówek, ale zaraz zobaczycie, co jest naprawdę wow. E, i jest w ogóle nowy klocek, który zauważyłem. Dobra, patrzymy sobie tutaj, czy coś tutaj nie ma, czy coś tu jest. Tutaj chyba nic nie ma. Więc lecimy sobie dalej. Ładny jest napis V I P, bardzo ładny, taki, no fajny. E, tu dużo lampek. Tam są y, bramy, o, zauważyłem te bramy, bo ich nie wiedziałem. Tu mamy jakieś portale i tych portali jest naprawdę dużo. O, mam jakiś portal. Yy, okej, gdzie jestem? Tak. Okej, i tu jest właśnie taki pokój. Naprawdę ten nexus jest taki ciekawy, w sensie... Um, jest to taki duży pokój, mam tu łóżko. Mamy tutaj... Nie wiem w sumie co to jest. Mam prezenty. Ej, mam... Tu kola jest? I tu kola jest. Ej, kola, butelki. O, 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 o. A nie, to takie przejście ukryte, żeby było szybciej. No i to taki wielki pokój, naprawdę jest wielki, no żeby taki nexus był. I uwaga, to nie koniec. Tu mamy jeszcze większy, naprawdę to jest takie wow. Mamy bardzo fajną drabinkę. Mamy jakieś półeczki. Mamy tutaj, uwaga, tutaj mamy... Nie wiem co to jest dokładniej. Ale to chyba, nie, to jest chyba piec, mam wrażenie. To jest chyba piec, czekajcie, musimy iść do góry. O kurde, ale tu są dzikie rzeczy, jo. Bo idziemy, o, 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 czy tu było? Nie, tutaj nic nie było, dobra. Co to jest? Halo, czekajcie, co to mamy? Aha, do góry jeszcze bardziej.
Wow, jesteśmy na dachu. I uwaga, jak ten nexus... Czy w ogóle to jest większy świat, czy nie? Bo właśnie nie. Nie wiem. No, chyba, chyba świat, jeżeli chodzi o wielkość, jest taki sam, aczkolwiek, znaczy jest największy, ale, ale po prostu jest naprawdę bardzo wysoki. O, tu mamy nawet jakiś tutaj portalik, no i wracamy. Nie no, naprawdę mega, mega to jest, mi się to strasznie podoba. Ym, tutaj mamy, o, tu mamy jeszcze jeden pokój, a nie, nie, tak czy nie? Nie. E, tu mamy w ogóle jakieś tam rzeczy, ym, tu mamy jakiś chyba piec czy coś, nie, tu mamy butelki coli. Ja chcę wam pokazać ten nowy klocek, który został wprowadzony, bo jest taki nowy. On jest właśnie w tym piekarniku. Um, chyba to jest nowy klocek, mam wrażenie, że to jest nowy klocek, nie wiem, napiszcie mi, czy mamy rację. Ale tego chyba klocka nie ma w grze. Nie ma, to są chyba ciasteczka. No więc będą takie cookies, ym, spoko, fajniutko, mi się to podoba. Mamy ładniutką choinkę. Ym, ma właśnie te lampki, które są naprawdę mega. Ma te skoczki, no one, no to troszeczkę mm, jakby pogorszają to, tą choinkę, no ale po prostu no, trzeba to jakoś wskoczyć. Chociaż i tak jest naprawdę bardzo fajny parkurek. Do góry, mamy gwiazdkę. No i czy to coś jest, no to, no to ja niestety, mm, no nie wiem, ponieważ, no nie wiem, no. Pewnie gdzieś tutaj coś jest. O, tam widzę coś. Mm, to musimy sobie wejść i zobaczyć, co nie? To jest w ogóle bardzo fajny taki rysunek, taki trzy D, jakby tak powiedzieć, więc bardzo fajnie to wykonane. Mm, tu mamy chyba jemioł, jak to się tak nazywa. Bardzo ładny ten świąteczny piesek. Mm, zobaczymy, bo tu zauważyłem właśnie coś. Coś tu jest. Czy, czy, czy nic? Okej, do góry. Pyk, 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 pyk. A, to są takie przejścia. Bo tu chyba nic nie ma, mam wrażenie. Idziemy, idziemy. Idziemy. Aha, tutaj to. Mhm, do góry. O, o, tutaj jest... Nie. Nie, to nie jest. <laughs> To jest po prostu się dużo, tu, dużo już tu przejść. Mm, jestem ciekawy, gdzie jest ta mm, tajemnica, ponieważ naprawdę jej nie widzę. O, patrzcie, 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 patrzcie tutaj, jak jesteście. To jest jakieś przejście. A nie, to jest do tego. U, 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 no nie. Wszystko wraca, jakby tak robi, robimy wielkie kółko, że da się pogubić naprawdę. Um, nie wiem, gdzie jest, gdzie są te klucze. Są dwie bramy. A może poszukamy sobie we fotkach, może coś we fotkach będzie. Chociaż w to wątpię niestety, że ktoś tutaj mm, pomógł z tą tajemnicą. Czy to jest nowa? Nowa, to jest w żółtym pokoju. Czekajcie, mm, gdzie to jest, gdzie to jest? Aha, to jest w świecie V I P. Ale niby chyba jest to dosyć ciężka tajemnica, mam wrażenie. Bo jakoś tak dużo osób o tym gada, że nie da się znaleźć. O, tu jest kolejna brama, która prowadzi do nie wiadomo czego. Dobra, idziemy do świata V I P, bo...
Bo ja po prostu nie ogarniam tego Nexusa. On jest naprawdę ciężki. Nawet nie wiem, jak mam tutaj wyjść do tego świata V I P. Więc po prostu wyjdziemy sobie w parkour jakiś. Okej, mamy jakieś różowe coś. Mamy tu mózg. Tak myślałem, że to takie coś mózgowego będzie. Chciałbym znaleźć y, klucz. Chciałbym znaleźć naprawdę jakieś tutaj um, te cośki, ale pewnie nic nie znajdę, znając życie. Chyba tak. <laughs> Dobra. Tu chyba nic nie ma. Mam takie wrażenie, tu nic nie ma. O, ale tutaj może coś być. Oj, ciasteczka mam. O, tu właśnie jest dużo tych nowych bloczków. Um, ale czy tu coś jest? Nie wiem. Nie, tutaj chyba nic nie ma. Idziemy do portalu. I wywiało mnie nie wiadomo gdzie. Gdzie ja jestem? Halo. <gasps> To jest czapka. To jest Mikołaj? O! Aha, jesteśmy w środku Mikołaja na początku. Ale fajny, to jest Mikalo. Oj, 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 język. A chyba że w języku jesteśmy. Aha, czyli my jesteśmy w głowie Mikołaja, w jego mózgu. No mam bardzo mały mózg. Um, no i wychodzimy z jego języka tak naprawdę. Oj, oj, troszeczkę creepy bym powiedział. Um, czemu w ogóle mam efekt taki? Czemu mam taki efekt? I tu jest wiele prezentów. Oj, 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 tu jest tak wiele prezentów, że tu można tyle ukryć, że to jest hit. Oj, oj, oj. No jak ktoś to znajdzie, no to naprawdę, a życzę mu powodzenia, bo tu jest szukania, a szukania. I raczej, o, chyba coś tu widzę, choć czy nie, czy nic, ja nie wiem. Oj, w ogóle, patrzcie, troszeczkę takie zbugowane. No ale, kurczę, no. No taki też duży świat V I P, aczkolwiek ciężko tutaj będzie znaleźć te klucze. W ogóle gdzie są? Ej, w ogóle, właśnie, gdzie są te bramy? Znaczy pewnie są gdzieś w tym Mikołaju, jestem tak pewny. I pewnie są gdzieś tutaj, są te dziury w jego łapach. Mam takie wrażenie bynajmniej, że tak jest. No bo ponieważ, no, no tak idealnie to jest po prostu, żeby to tak wyglądało. I raczej tak jest, no. Nie gadajcie, że jest inaczej, no. A, szczerze to... To nie wiem, gdzie są, gdzie są w ogóle klucze. Jestem tak troszeczkę zamolony. O, musi być tutaj, no to musi, na pewno. Nie ma możliwości innej. No czemu tu nie ma nic? Albo jestem ślepy, czy co? Nie wiem. No w butach to musi być, na pewno w butach. No tu jest tyle przejścia, że tu kurczę musi być w butach. No nie gadajcie, że tu nie ma w tych butach, bo... Bo ja nie wytrzymię, no. Ja nie mam sił na ten, na, na ten świat V I P. Kończę odcinek, napiszcie mi, gdzie to jest, bo ja na, ja nie wiem, ja kompletnie nie wiem, gdzie to jest. Tu się nawet nie widzę żadnych tajemnic, nie widzę nic kompletnie. Choć patrzcie, jest taki duży prezent, to maybe tutaj będzie.
No, bo tu, tu jest dużo ludzi. Chyba że, nie wiem. Szczerze? Szczerze jestem bardzo zdziwiony. O! O, znalazłem coś. Wiedziałem, coś tu będzie. Wiedziałem, byłem pewny. Aha. Gdzie żółty? Super. A może coś mają jakiś sposób na tajemnicę, jakoś, nie wiem, skakać coś. Bo tu jakaś typiarka jest, leci. Dobra, kończę ten odcinek. Dziękuję wam za oglądanie. Napiszcie, co sądzicie, napiszcie, gdzie są te klucze, bo ja nie wiem. Więc papatki.